Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski i witam was w kolejnym odcinku z Dead War Zombie Army cztery. Jak w tamtym odcinku pamiętacie, udało nam się odkryć, na czym polegała ta ich operacja Argata. I to kultyści planowali w tym wielkim, gigantycznym wiertłem wwiercić się chyba gdzieś, e, gdzieś głęboko pod ziemię, by od, odkryć, odnaleźć coś, co jest im bardzo potrzebne. Ale my się dowiedzieliśmy o tym i teraz nie pozwolimy im tego zdobyć. Więc pokrzyżujemy im znowu ich plany. Więc no. Tutaj nie muszę mówić, tu już mam te standardowe rzeczy. I rozdział brzmi Droga w dół. No, już się domyślam dlaczego, ale dobra, zobaczymy. Może się czegoś jeszcze dowiemy w tej misji. Przy okazji trochę od-, przyciszyłem sobie te głosy, bo ten głos komputera jest trochę głośny. Tak na trzydzieści pięć procent dałem w grze. Ale dobra. Mamy też wyzwanie bracia. Spraw, by dziesięciu przeciwników pozabijało się podczas bratobójczej wymiany ognia. Zobaczymy, czy się to uda. Ale najważniejsza jest sama misja. Więc nie przedłużając, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknijcie przycisk, kliknijcie przycisk subskrybuj i zostawcie jeszcze łapkę w górę, e, znaczy zostawcie dzwoneczek, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami jak i ogólnie z moim kanałem, by wiedzieć, co się na nim dzieje i jak się rozwijamy. Więc jeśli to zrobiliście, zapraszam do oglądania. No dobra, no to, no to odpalam. Brawo. I uruchamiam grę. Mam nadzieję, że wam się te filmy podobają, jakie, które dla was nagrywam, bo się staram bardzo, żeby były udane. No, bywają nieraz drobne potknięcia, ale takie chyba nie za, niezbyt przeszkadzające wam, ale no. O, dobra, już się gra włącza. O, od razu lepiej trochę z tym, z tym głosem. No, cały czas ten system, cały czas tu gada o tym systemie. Czekajcie. Chwilka. Dobra, przycisz. O, przestał, dobra. Albo nieważne. Dobra, widzowie, e, nic nie poradzę, że ten komputer tak gada. Chwila. O, dobra. Jeszcze tu sprawdzę. A to wszystko. Dobra. No dobra, widzowie, no to aktywujemy to wszystko.
O! Coś się dzieje. O, dobra, wskoczyliśmy.
Here goes nothing, I guess.
O!
Bruno, how do I drive this thing?
I'm out of my depth here, but I know somebody who can help. Hold on.
No. Dotrzyj do wiertła. Ej, to my już zjeżdżamy. O. A i zombie już są. O, wszystko uderzenie za pięć, cztery. O. One.
Creep.
Ło. Dobra. Kurde. Dobra, widzowie. E, nie wiem, czy mnie będziecie dobrze słyszeć, ale postaram się jakoś mówić głośno dla was. O. A to wciąga. O Jezu, to się lepiej stanę w takim miejscu, żeby mnie nie wciągnęło. No, niech, niech przestanie wierci działać. Dobra, dotrzyj do wiertła. O, o.
Hey, this is Edie. What do you need?
Okej.
Edie, we're riding a giant Nazi drill, and the damn thing feels like it's about to fall apart.
W nazistowskim wiertle, które się zaraz rozpadnie.
I need your help.
Dobra.
Amazing. It's probably some kind of biomass fuel source using a Z five mechanical computer to regulate the occult energy.
Biomasa jako paliwo L Z pięć. Mniej energii. Dobra, aktywujmy.
It doesn't matter right now. I just need to know how to stop it from exploding.
Żeby to nie wybuchło, okej.
Some of Schweiger's team used to be Nazi scientists.
Ekipy Schweigera byli nazistami, ale nie mówi o żadnym wiertle.
They never mentioned any giant Nazi drill.
Nie jest kompletne.
I'm guessing it's half ready.
Kabli.
You'll have to do some hot wiring or something.
Dobra, to już chyba wiem, czego mam szukać. A czy znajdę te takie inne rzeczy, to zobaczę. O, granaty. Dobra. Aktywujmy jeszcze to. No dobra. O, i zasadzka.
Dobra, wciągajcie.
Armored Giant!
Hehe. Dobra.
This is one for the books.
No, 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 wciągaj, wciągaj, wciągaj. Kurde, no prawie. Dobra, zabi- zabiję cię po prostu.
Too slow.
Dobra, wyjdźmy, idźmy. A, jeszcze, ni jeszcze niżej schodzimy. O kurde. A tu o co chodzi? Podejść do wiertła.
There's no way down.
Wejść.
You can make one. There are bound to be construction tools they were using to finish it.
Na pewno zostawili jakiś sprzęt konstrukcyjny.
Welding equipment or something?
No coś jest. Użyć sprzętu konstrukcyjny, by zejść. O, widzę dźwignię. U. O! Kiedy mam przeszkodę. O! Uwaga. A! Pierdzielnęliśmy o coś znowu. Dobra, widzowie. Czekaj. Tu coś mamy jeszcze. A, główny, główny panel, dobra.
Flamer spotted.
Podpalacza jeszcze to brakowało. A! Dobra, idą inżynierzy. Dobra. Czekajcie, zabiję go.
Kill confirmed.
Putin już jest tu? Dobra, nie, muszę uważać, żeby mi nie podpalił. Dobra, jest. No, o, i ładnie. Dziurę sobie zrobiliśmy. Dobra, zejdźmy niżej.
Looks like we've reached the engine room.
Oba maszynownia.
Sort of. It's more likely, though, you've reached the computer core that's regulating the engines.
Robienie teraz silnikami.
You'll have to connect all the blood circuits to let the core do its job.
Gdzie będą wszystkie obwody krwi.
Probably wasn't rigged to regulate flow of heat and occult energy in there.
Eee, są przewidywane.
Z five cores are unpredictable, especially near occult power sources.
Patrzę w pobliżu źródła tajemnej energii. O, ci, dobrze, że mi, dobrze, że mi mówisz o tym teraz.
I'd use sealed bulkheads with occult barriers to protect the core until some sort of biofuel circuit was established.
I ochroni ruin do czasu, aż do odnajdzie jakiś... Dobra. Czekajcie, nie to. O. Co tu mamy? Nie wiem, czy coś zrobię, ale poszukam jakiś pierdół. Może gdzieś tu będą leżeć. O, coś leży. Wojownik. Heh, ciekawe. Dobra. Shotguna biorę.
This must be the crew.
Załoga.
Looks like their little journey didn't go quite as planned.
Wycieczka nie poszła tak jak... Czyli to załoga? Z rodem ogniwo krwi. Faktycznie. O kurde. Czyli jednak ktoś próbował y, użyć tego systemu. Dobra. Teraz my próbujemy. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, zabijemy cię normalnie. No i dobra, wdechu. Dobra, um, halt. Co to jest? A, mi się wydaje, że to chyba... Czekaj. Gas rats. Trzeba pozabijać te szczury. Te szczury chyba. Ale dobra. No, ale... Dobra, weźmy odblokuj przegrodę, okej. No ale... O, mam sprzętowe, więc sprawny. Dla elektryczne działanie większa moc generatora. O kurde. Dobra. O kurde, to jest strasznie głośne, nie powiem. Dobra. Większą moc. O. O. Aha, i teraz muszę to użyć tworzyć przegrody. Okej. Okay. Silnik.
These tanks have still got live zombies in them. Guess the cult planned to bring some back.
Sounds like a drain on the batteries. Do something about it.
Dobra, pozby... Dobra. Aha.
More crew.
Aha. Jezu, żeby się... No to się pozbędziemy ich. Pyk. Pyk, pyk, pyk.
Not bad.
No i już zwolnione miejsce. Użyj okej. To lecimy. Uff, dobra. Dobra, ładuj.
O, mam przeszkodę. Uderzenie za pięć. Dobra. cztery, trzy, dwa, jeden. Ła. Sprzętowy. To błąd sprzęt. A tu u góry co jest? Czekaj. Serious Kill the cat. Tu też muszę użyć jakby rdzenia. A i tu jest jakby dziura. O. O. Się uwolnili. Dobra. Dobra, zabijamy ich. Pyk. Pyk. Ej, no ładnie, wszystkich praktycznie położyliśmy na deski. Czy ktoś... O. Dobra, otworzyliśmy sobie przejście dalej. Dobra. Eee, nie wiem, co jest u góry, ale jakbym wie... Czekaj, a może da się radę coś zrobić z tym? Nie, nie da się, dobra, trudno. Dobra, przeładowujemy. Dobra, schodzimy niżej po prostu. O kurde.
Drill's just below us.
Mind how you go. Probably want to avoid falling in, eh?
O kurde. Dobra. Weźmy zapas amunicji. E, no to mamy full granatów. Dobra, zachodzimy. Działanie na... Dobra. O, ładownicy do strzelby. Przy okazji ja nie wiem, gdzie jest ręka zombie dokumenta, ale już się teraz tym nie interesuję kompletnie, bo ja się skupiam na całej misji, jak coś widzowie. Dobra. Pyk. Tu coś na dole jest. To tu musimy zejść. Dobra. Układ chłodzenia. To tu musimy gdzieś to zanieść. Okej, to tutaj. Okej. Dobra, włączył się układ chłodzenia.
Sniper!
Dobra, ci, później zaraz się zajmę snajperem. Tylko najpierw odstawmy te zbiorniki. By... O! By system chłodzenia włączyć. Dobra. Dobra, gdzie jest ten snajper? Czy coś się... Słyszę wybuchowców.
Suicider!
Dobra, czekajcie, muszę załatwić tych tutaj.
Muszę ładować strzelbę, ładuję strzelbę. Dobra, zabiję cię tak, o. Dobra, ładuję, ładuję strzelbę.
That's it.
O, tu jeszcze jakiś idzie. Dobra, zabity. Czyli przeżyj zasadzkę, czyli co, jeszcze muszę tego tu, o. Ta? No chyba ta. A nie, jeszcze tu jest. Dobra, ciebie tak, załatwimy. O, tu jeszcze jakiś stał. Dobra. Przeżyj zasadzkę, a po prostu jeszcze muszę pozabijać ich tutaj.
Engineer!
Dobra, zabity. Samobójczy ogień to nie wiem. Gdzie tu jeszcze jakieś są potwory? Bo teraz patrzę. O, jeszcze tu jest. Kurde, ale mnie farta. Dobra.
Sniper spotted!
Widzę snajpera. A, gdzie snajper? A tu jest. Ja go nawet z shotguna mogę załatwić. A po co te kładki po środku? Ile jeszcze ta zasadzka będzie trwała? Nie żeby coś, no ale no. No, załatwiony. Potrzebuję amunicji. No, mam. Olbrzymy idą. Czekaj, a co to robi to? O kurde. A to, to już wiem co robi, dobra. Już kolejny przyszedł. Jezu, ile ich tu jeszcze jest? Dobra, wiecie co? Użyjemy granatu. Dobra. O. Dobra, załatwiony. Dobra, załatwiony. Wychodzą kolejni.
Kurde, za dużo ich tu trochę. O kurde, z każdej strony idą. Ale se, ale se miejsce wybrałem. O Jezu! Nie, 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 nie.
Suicider spotted.
Ale się, ale się wpakowałem w pułapkę własną.
Creeper down.
Dobra. Tu. Tutaj. Dobra, zabiję was po prostu. Dobra, chodźmy. Wiem, mam pomysł jaki... Ej, tu coś jest, tu coś jest. Oj, od, od, od razu lepiej mi. O, i taki zniszczymy, o. Dobra. Ale tu są ci już przesiadkowani. O kurde.
Think you're tough, huh?
Dobra, tego nie zauważyłem. Musimy uciekać. Dobra, ładujemy laser. Dobra, włączamy laser. Dobra, jest git. Czekajmy. Gdzie on poszedł? A tu jest.
I'm low on ammo.
Dobra, jest. Przeszko- dużą przeszkodę. O, zaraz znowu uderzymy. O. Dobra. O, co jest? Kurde, co? Jaka jest to przeszkoda? Ej, coś, co to jest? Ej, przewierciliśmy się gdzieś. O kurde. Ciąg dalszy nastąpi. O. Dobra. Ciekawe. Okej, ukończyliśmy. O. Wyższa ranga, niszczyciel. Dobra. I za, nie, o, za niedługo mamy sześćdziesiąty.
No dobra widzowie, no to skończyliśmy cały, cały chapter Hrabiego Krwi i dokopaliśmy się gdzieś i gdzie jest e, kolejne D L C, to będzie ciąg dalszy, więc oczekujcie na moim kanale kolejnego D L C, który będzie ciągiem dalszym tego, co tutaj widzieliśmy. Więc, więc zostawcie łapkę w górę i zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj i nie zapomnijcie sobie dzwoneczka, by być na bieżąco z moimi filmami i, i oczekiwać na kolejne filmy. Więc do następnego razu, cześć!